Siemanko mordeczki, witam Was z lodziarni Primavera tutaj przy Bankowej. Przybyłem tutaj na lody miętowe z czekoladą. Czas je zrecenzować. Pierdut. Ok, mordeczki, zainstalowałem się tutaj, gdzie akurat poprzednio pierwszego sierpnia akurat nagrywałem yy, właśnie, co to ja nagrywałem? Jakiś sorbecik chyba. Mm. Te lody bardzo dobrze znam. Jem je od lat tutaj w Primce. Czy tutaj, czy jak jeszcze na Chilińskiego był. Przy okazji test akurat mojego mikrofonu. Mm. Te są akurat mleczne. Tak, czasami jem mleczne lody, ale po prostu te są e, zajebiste. Lekko e, właśnie, nie wiem, czy się lekko przebija śmietanka. Nie, czuć jednak, kurde, tą miętę. E, mm. Są mordeczki, kawałki czekolady. Mm. Jest po prostu, naprawdę są zajebiste te lody. Jak macie akurat e, możliwość, wpadajcie czy to tutaj, bo wiem, że chyba też, e, nie jestem pewny, ale chyba są też e, w restauracji na, w restauracji oczywiście przy Armii Krajowej. Przy okazji akurat teraz do nagrywania musiałem zdjąć case'a, bo akurat taki case sobie kupiłem do telefonu na Allegro. Wygląda na pancerny, naprawdę fajny, tylko że niestety do nagrywania nie da rady w case'ie. Mordeczki. Mm. Te lody naprawdę są przepyszne, kremowe, mm. ale nie są bardzo intensywnie y, miętowe. Dlatego nie mogę dać najwyższej oceny. Myślę, że tak na spokojnie, jeśli chodzi tylko i wyłącznie o te lody miętowe z czekoladą, osiem w dziesięciopunktowej skali. Troszeczkę mocniej są one śmietankowe niż, mm, niż miętowe, ale naprawdę są bardzo, bardzo dobre. Jak na Starachowice to są najlepsze miętowe lody. Serio, polecam. Tutaj przy Bankowej. Tutaj mamy, tutaj jest Bank Śląski, tu jest Aldik, a za mną mordeczki rondo yy, Antoniego Hedy Szarego. No i oczywiście dalej szkoła dziewiątka, podstawówka. Także mordeczki, już wiecie akurat gdzie szukać w razie W. Jakbyście byli pierwszy raz na tym kanale, to zachęcam do subskrypcji. Dajcie też lajki, bo to jednak zwiększa zasięg. No i naprawdę to są bardzo dobre. Naprawdę polecam. Trzymajcie się, wielkie pozdro. Pierdol.